W końcu zrobiło się już ciepło, temperatura zarówno w dzień, jak i w nocy jest już odpowiednia, w związku z czym będę przygotowywał nowe pułapki na muchy Stay Green. Tutaj widzimy dwie pułapki, które już użytkuję trzeci sezon. Jak widzicie, wyglądają całkiem nieźle, więc uważam, że nie ma sensu kupować jednorazówek i wyrzucać. Wystarczy uzupełniać tylko przynętę i ta pułapka przetrwa nam kilka naprawdę dobrych sezonów. Nie wymagała tutaj zbytnio żadnej pielęgnacji, tylko po prostu przepłukałem ją wodą. Jak widać, skala jest nadal czytelna poziomu przynęty, jak i złapanych owadów. Siatka troszeczkę brudna, ale jak najbardziej będzie pełniła nadal swoją funkcję, więc mam nadzieję w weekend zastawić już pierwsze pułapki i będę dzielił się rezultatami.